Gierkę każdy rusza. Granie z haszczem to katusza, yeah. Jeden z nas ma dwie lewe ręce. Orzesz kurwa, ja cię kręcę. Lecą, lecą, wakacyjny OG skład. O, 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 o. Lecą, lecą, wakacyjny OG skład. O, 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 o. Lecą, lecą, wakacyjny OG skład. NSQ, NSQ, NSQ. Ananasik to kutasy kaszczyk. Ma na siurka płaszczyk. Pan Alanek znowu wykręci nam wałek. Mini Majki opowiada Jareczkowi bajki. No i Jarek zwykły grajek.
Jesteśmy. To nieco nade'ów, jeden def. Palek na zatrzymanie. Ten. Oddane entry od Rogalika na B. Tam chyba był jeszcze z kolegą, nie zdążyłem zobaczyć. Mimo tego nikt nie przyspiesza. Czekają nadal te teki na jakiś push od przeciwników. Muszę to dać zdjęcie. Aha. Okej. Ładny tapik od Ventusa. Ivy. NSQ nadal powoli. Bez żadnego chyba, no, jeden flash, bez smoka. Wyjście dolnego. Majaczki z łatwym killem. Oj. Venom poszukaj jakiegoś łatwego duela. Ale to 2 na 1 od obu zawodników CT i po pistoletówce. Będzie szybki do SB. Czy będzie się tego spodziewał Majaczki? Nikt oślepiony, nie widzi nikogo. Ma teraz info, że większość CT-ków tutaj jest. Jego teammate też poobijany, po headzie z petki.
Ale nie spodziewają się jednego zawodnika CT, Ventus z jednym. Jeszcze z kolejnym tapem na haszu. Obaj zawodnicy mają loła. Może to być wygrana runda łatwa. Eko dla CT. Właśnie, kill na piorunie. 3 na 2. Anaki teraz szuka. Oj, zaskok przeciwnika tutaj niezły. Dosłownie. Patrzę, się sam próbuje i czy zdoła? Venom bez defa. No, mało brakowało. Nawet na chwilę go nie piknęli. Dorzucony kolejny smoke. 50 sekund do końca. Właśnie, zaczyna się odbitka. Oj, ale z jakim tapikiem tutaj Ventus. Jeszcze nie spodziewa się Ananasiku tak blisko znowu. I znowu końcówka pod B. Majaczki z M-kiem. Nie wyłapuje drugiego zawodnika. I za późna pomoc od teammate'a. Solowy pik, mimo tego, że gorszy kąt tutaj łatwiej kill i na tym się kończy runda. Szybka. Dwa najdy znowu mocno obici TT. Przyspieszenie mocne sajta. A tutaj jaka świetna obrona od dwóch graczy w sajcie. No to był full buy, a na razie tylko jeden cetek zabity. Nie jest to raczej zadowalający wynik. Pozycji. Będzie pik. Jeszcze nikt tam do niego nie zrotował na B, gdyby tylko te przyspieszenie było. No, będzie tutaj jakiś ciekawy egzek. Właśnie i bitka, ale bez flesza. Bitka bez flesza. Rogalik z łatwymi dwoma killami. Ginia wupa. No i łatwy kill dla Venoma. Jeszcze kolejny.
Ponownie egzek, lekki. No, jeden palek na wygnanie AWP, ale no, wejdzie po prostu do tyłu. No, push przez smoka, tym razem od graczy CT nieudany. Oj, mimo tego full auto na tak daleko. 2 na 1. Wszyscy mają 1 HP. No ale łatwo daje piorun. Oj, jakie tutaj piękne entry od pioruna i od... No! To mi się podoba. Oj, Ventus może mieć zły timing z tym smokiem. Właśnie, kolejny team od kill od Anasika. Venom tutaj wkracza. No, dosłownie zjada swoich przeciwników. Jeszcze szuka więcej, szuka więcej. No, ale tutaj między dwoma i Majaczki wygrywa tę rundę dla CT-ków 3-10. Lekką obitką. O, jest trafiony Nate. Jeszcze mam niestety drugi przycisk jeszcze. Przyspieszenie popa, ale tego się spodziewał Rogali. No, chociaż majaczki z jednym killem. No, Haszcz niestety bez killa. No, niby maszyna, która zabija, a tylko 29 damage'a. No, blisko 1/5. Znaczy, no nie, ponad? Mniej? Coś takiego. Ja mogę iść na wywiad? To już czekaj, skończy się runda. Zobaczmy, czy Majewski jeszcze coś tam zrobił.